Dzisiaj otwieramy 24. okienko naszego Adventskalendera, a to oznacza, że mamy Wigilię. Wigilia w języku niemieckim to Heiligabend. Rzeczownik Heiligabend składa się z dwóch słów, Heilig i Abend. Abend, der Abend to wieczór, zaś Heilig oznacza święty. Na przykład możemy powiedzieć die Heilige Schrift, Pismo Święte, czy też der Heilige Vater, Ojciec Święty, czy der Heilige Geist, Duch Święty. Jeżeli chcemy zaś powiedzieć w Wigilię, to powiemy Jeżeli zaś chcemy powiedzieć w Wigilię, to powiemy am Heiligabend. Chciałabym życzyć Wam wesołych, spokojnych, rodzinnych i przede wszystkim zdrowych świąt Bożego Narodzenia, a także samych cudownych chwil w nowym roku. Do zobaczenia!